Dobra.
Ja rzucę granat, żeby to opadło, nie?
O, no, no.
Tylko nie wbiegnijcie w niego, kurwa.
Dobra, zostaję na fladze. Leć ta do przodu.
Charlie teraz gracie, tak?
Tak. Ja idę zewnętrzną, tym balkonem jebanym.
Ty, oni zaczęli w ogóle, bo Alfę nie wzięli.
Jest daleko dojść.
Zaczęli.
To jest kurwa jakaś taktyka szatańska.
Nie, tam trzeba naokoło tego kurwa balkonu zapierdalać.
Leżę, leżę, na moim trupie jeden.
No ja jestem na tym balkonie tu.
Można podnieść jak coś.
Idę, idę, idę do was. Do Kamila. Najpierw.
Alfę biorę.
Teraz Witek, Darek.
Charlie biorą już.
Krócej będzie.
Obiegli nas, Charlie biorą.
Dobra, ja się cofam.
Góra.
O kurwa. Ale zjebałem.
Kamil, można?
Jeden zdjęty, są na górze.
Można, można, można. On się wrócił, koleś. Koleś się wrócił.
Widzę, widzę go.
Jeszcze jeden.
Jestem, pilnuję.
Granat leci.
Ja pilnuję, możecie wchodzić.
Spotuję wam.
Zdjęty.
Kurwa, ja tych szyb w ogóle nie widzę.
Do dobicia koło na moim trupie, na górze. Tam gdzie byliście.
Uj, ja wszedłem na dół akurat.
Kurwa, jakbym miał magnuma. Dobra, alfę biorą.
Na krótko Johnny.
Tu jest spoko, ja się gdzieś tam.
Wchodzą na B.
Idę Kamil, nie bij.
Co jest, kurwa?
Ja widzę, też szyb nie widzisz.
Kurwa!
Łącznik, łącznik dwóch.
Tak.
Kurwa, przyszedł, na moim trupie jest. Od balkonów. Kampi tu.
Na brawo jest, na brawo dwóch.
Artur?
Możesz.
Random nie na sobie, random nie na sobie.
Jeden zdjęty.
User left your channel.
Co na brawo, do wzięcia? Dobra.
Bierzemy.
Ja idę.
Na Alfie są, przychodzą tu po mnie.
Idę do Wyrzyska.
User joined your channel.
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Od ulicy był jeden.
Popodnosili się.
Kurwa! No jak zjebałem to. Sorry.
Trzech na Alfie.
Są jeszcze. Będą się podnosić.
Ja pierdolę.
Ja biegam.
Podnoszą się na alfie.
No, dwóch.
Dwóch jest.
Trzech, trzech, czterech. Nie, to jest nasi.
O Jezu, ale zjebałem. Można podnieść? Albo nie?
Ja pierdolę, a to
Kurwa, jaka strzelanina.
<coughs>
Oj, przepraszam, Kamil.
Dobra, wyjebali nas.
Kurwa ze.
To było niesamowite.
Panowie, więcej na randomie, więcej na randomie. Z respami.
Co to się stało?
B już padło też.
Ta. Idę tak samo galerią.
To ja lewą stroną pójdę. Za Johnny. No bo...
To idź, nie, żeby nie w linii. Na górze jest.
Widzę, widzę.
Ty widziałeś to?
Ale zaj...
Z jakiej odległości?
O zaj...
Łącznik.
Kurwa, plecy dostałem. Górą przeszedł musiał. Bierze punkt.
Kurwa, jaki gość.
No, Zejsa.
Dobra, Charlie znowu miga, kurwa, obiegają.
Łącznik czysty?
Nie latajcie tak kupą, bo nas obiegają cały czas.
Dobra, to jeden na Charlie.
Na Alfie jeden jest do dobicia.
Zabił mnie za pomnikiem.
Jeszcze jeden jest na Charlie.
Gdzie jest, gdzie jest?
Podnoszą się.
Dzięki.
Szukam go.
Dobra, jeszcze podniósł go, podniósł go. I się zrespił.
Ale nie widzę gdzie.
Słyszy kogoś?
No teraz go widzę, dobra.
Jeszcze jeden.
Twór jeden. To jest na Alfie.
Ja.
Po prawej stronie jest za
No zabij, kurwa, stoi koło ciebie u góry.
Zabity.
Można podnieść.
Podnieście Wyrzyska.
Ja podnoszę. Kurwa, zniknął mi.
Ale nie mogłem go trafić.
Respią się na mnie, respią się na mnie, uważaj!
Ty znikasz mi, kurwa, wyż.
No podniesiecie mnie?
No znikasz mi, kurwa.
Jeszcze jeden wchodzi przez bramki. Po prawej.
Sorry.
Kurwa mać. Dobra, dostałem. Dwóch, trzech, czterech, wszyscy na alfie.
Zamawiam.
Proszę, czekaj, ja z drugiej strony jestem.
No zabił mnie.
Podnoszę, Kamil.
Mi się kurwa nie chce wierzyć.
Jeden zdjęty, Sebik. Do mnie biegną.
Jeszcze przecież jest koło ciebie, kurwa, kto tu stoi?
Nie, ja jestem tutaj.
No czemu nie patrzycie? No biegał sobie koło ciebie.
Ale nie, nie widzę nikogo.
To Artur chyba był.
A.
Nie, ja dopiero teraz biegnę do ciebie, żeby cię podnieść.
No nie, nikogo nie ma
Byłem na Alfie.
Ktoś stał tu przy brawo koło mnie.
koło mnie.
I gościu był sobie...
Ja stałem na dole i ci się wydaje tak chyba.
Przebiegł mu gościu pleckami.
No właśnie, może to było poziom inny, bo...
Dołem, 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 dołem lewa. Charlie. Z lewej strony, ulica.
Mam go, mam go, mam go, mam go.
Jebany, nie mogłem go zabić. Góra jest jeden przy Charlie.
Kurwa.
Na moim trupie. Biegnie w stronę brawo.
Dwóch od ulicy zdjętych.
Plecy Wyrzysk, plecy dostaję. Na balkonie. Bieg do środka.
Zabitych. Obaj.
Można podnieść? Jestem na balkonie.
Biegnę, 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 biegnę na krótko.
I padam.
Masz apteczkę. Alfa.
Lecą prawą na BT.
Są na Alfie.
Kurwa, zajebali mnie. Nie, jeszcze żyje.
Nawzajem.
Od Alfy jeszcze jeden, dwóch. C pada.
Step.
Reszty się zmieniły.
Jak mnie kurwa jebną.
Darek można?
Góra dół.
Dobra, śmiało.
Na dole za pomnikiem.
Czysto.
Można podnieść.
Gdzie jesteś?
Nie podejdziemy do góry.
Nie, nie, dobra.
Jesteśmy na fladze.
To jest na Johnny, dobra.
Uważaj, idą prawą, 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 prawą. Dostał.
Drugi dostał.
W środku, no dobra.
Zdjęty.
Zabity, zabity jest, podnieście.
Johnny mogę?
Tak, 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 tak. Chować.
Wchodził.
C leci. Dwóch zdjętych przy pomniku, jeszcze jest jeden.
Biegnę, Artur.
Podnosi. Podnosi przy pomniku, będzie ich trzech.
Minus.
Uważaj, Artur, granat rzuciłem.
Ja podnoszę Darka.
Ogarniacie tam? Wracam na Alfę, bo biorą.
Zdjąłem ich. A jednego tylko.
To ja będzie idę lewą. Tym tunelem takim standardowym.
Ja idę z Darkiem, albo dobra, górą pójdę.
Jest na brawo, w samym środku.
Obity.
Tak, rzucił apteczkę, brawo.
Dostał. Dostał, dostał na brawo.
Oj, granat rzuciłem. Uwaga, uwaga.
Kurwa, we mnie? Na co?
No tam na brawo rzuciłem.
Spoko, spoko. <laughs> No wiem. Spoty macie.
Nie ma zasadek. <laughs>
Ja też nie mam. Kurwa. O, może wezmę. O kurwa! Ja pierdolę, ale zjebam. Na brawo się respią.
Ale widziałem to, Johnny, widziałem to.
Kurwa, ja myślałem, że to nasz jest. I chciałem sobie broń podnieść.
Kurwa, nie mogę go zabić. Kogoś podnoszę, Darka?
Góra C1 biegnie łącznikiem.
Tu nie ma kilkamu, nie?
Nie ma go. Idę, Artur.
Nie.
Nie ma.
Jeszcze plecy dostaję, kurwa.
Oj, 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 ale ich wyleciało od Alfy.
Dużo ich jest na B, bardzo dużo na B, uważajcie! Uważaj, granat! Nie, nie biegaj. Dobra. Zdjęty, nawzięli, nawzajem się zdjęliśmy, Darek.
Ja cię podnoszę.
Dziękuję.
Jeszcze jeden biegnie do B, jeden jeszcze.
Kurwa, na A, kampi na A, kampi na A.
Podnosi, podnosi!
To ja.
Oj. I... Na moim trupie, na moim trupie.
Kurde, Darek, tam jest strasznie.
Dobra.
Zabiłem jeszcze jeden.
Nie.
Kurwa.
Oj.
Łącznik jeden.
No kurwa, kładź się, chuju.
Charlie. Ogarniasz, Darek?
Tak, tak, moje.
To mów, to mów, to mów, żebyśmy nie biegli niepotrzebnie. Na alfę idą, z boku.
Wziąłem alfę.
Jeszcze idzie do ciebie z boku.
Zabili mnie już.
Prawa strona. Co to było obok mnie? Wyrzysk, dobra. Zabierz go?
Nie, zeskoczył,
Prawa
Aha, dobra.
możesz podnieść.
strona na górze.
Dobra. Też leżę.
Dwóch na Alfie zdjętych.
O kurwa, ale na flash się odrodziłem.
Kur.
Zdjęty?
Dobra, czysto na Alfie.
Tak.
Na brawo są.
Biorę z tobą. Jest! Kurwa, do dobicia! Uciekł. Podnosić, podnosić.
Druga strona.
Dwóch zdjętych i jeszcze jeden.
Czemu nikt nie podniósł?
O Jezu! Pierdolę.
Podnoszą się na brawo.
Nie było czasu, Johnny, bo dwóch wyszło z drugiej strony.
Dobra, dobra. No co jest?
To ja na Alfę biegnę dalej, wtedy.
Zabity Darek tamten, zabity, zabity Darek tamten.
Lewą stroną dwóch. Od Alfy biegnę.
Od ulicy jeden.
Jeszcze jeden.
Na moim trupie jeden.
Idę.
Kurwa.
Zdjęty, ale nie zdąży Kamil.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden na moim trupie.
Na moim trupie u góry na łączniku.
Na moim trupie podnieśli się, są przy drodze. Na B.
Zeskoczyli na łącznik pod brawo.
O kurwa!
Wyżyk podniosę.
Zabiłem go, sorry.
Dobrze?
Super.
Ostrzelałem się trochę.
Jest. A to nasi pode mną, dobra.
Wow, jak się wystraszyłem.
Od ulicy na B, od ulicy na B.
Idę Darek, może zdążę. Nie, Artur idzie.
Dzięki.
Idą na alfę.
O Boże, dwóch na Alfie. Trzech.
Zabiłem obu, będą się podnosić.
Kurwa, Darek. Ale wykosił, dobra. Jeszcze jest tu. Można podnieść chyba.
Sorry, Wyrzysk.
Jeszcze jeden leżał koło ciebie, no. Wyrzyk.
Kurwa.
Nie, bo Darka widziałem na kilkamie. Widziałem, że kogoś zastrzelił.
Tam koło Wyrzyka leży jeden, gdzie zginął na Alfie.
Nałożyłem się na niego.
Kurwa, zjebałem.
O Jezus. Sebik wbiega tyłem na Alfę.
A, przepraszam. Aj, zjebałem.
Dwóch już biega tyłem. Trzech. Ale się w linii ustawiłem, kurwa.
Ło.
User left your channel.
No to ciężej było troszeczkę.
No dobrze.
Ale strzelecko dobrze są, nieźli są. Powiedział, dużo lepsi niż tamten klan.
Dobra, czyli ja wychodzę, tak?
Tak.
Tak.
Ale dwie.